Cześć, nazywam się Patryk Stępień i jestem dyrektorem Biura Poselskiego Kamili Gasiuk-Pihowicz. Cyprian Kamil Norwid napisał kiedyś, że naród składa się nie tylko z tego, co go od innych wyróżnia, ale i z tego, co go z innymi łączy. Nas dzisiaj łączy solidarność. Łączy nas solidarność z Ukrainą, solidarność z naszymi siostrami i braćmi. My w ramach pracy naszych biur poselskich przygotowaliśmy punkty konsultacyjne, które znajdą Państwo w Sokołowie Podlaskim, Węgrowie, Garwolinie i Siedlcach. Informacje a propos godzin działalności naszych punktów dostępne są na oficjalnym profilu facebookowym pani poseł Kamili Gasiuk-Pihowicz. W punktach oprócz tego, że prowadzimy zbiórkę darów, prowadzimy również pomoc prawną, konsultacyjną oraz tłumaczeniową. Mogą się Państwo do tych punktów zgłaszać z każdą pomocą w kwestii osób uciekających przed wojną z Ukrainy. My, jako pracownicy Biura Poselskiego i również asystenci społeczni pani poseł, angażujemy się w działania również na dworcach w Warszawie, gdzie pomagamy w koordynacji pomocy dla osób uciekających przed wojną z Ukrainy. Mało tego, pracujemy również zdalnie z jednostkami konsularnymi, z ambasadami, próbując pomóc osobom, które znajdują się w tym momencie na przejściach granicznych. Całość informacji a propos naszej działalności, jeżeli chodzi o wsparcie Ukrainy, znajdą Państwo na naszym oficjalnym Facebooku.